Super, ale ciężki wyścig bardzo. Bardzo dużo było ciężkich podjazdów, dosyć długich, ale było też dużo zjazdów, co jednak dawało troszeczkę odpoczynku <laughs> dla nóg.
Ciężki wyścig, naprawdę wiało, ciężkie podjazdy, naprawdę ostro.
Ciężko było, dwa podjazdy bardzo trudne.
Trasa była malownicza, nie? I taka pofalowana.
Cel osiągnięty, czyli upodliłam się sportowo, zmęczyłam się i to właśnie to.
Trasa początkowo była ciężka, a z czasem już była coraz łatwiejsza.
No fajnie, super, trasa ekstra, bardzo wymagająca. No, powiem szczerze, no dała dzisiaj w kość.
Trasa była bardzo fajna, taka przypominała taki belgijski klasyk, rasowy belgijski klasyk, czyli wąskie drogi, kręto, góra-dół, bardzo interwałowa na zmianę rytmu. Trzeba było ogarniać te zakręty, mieć trochę techniki, żeby gdzieś tam nie przestrzelić jakiegoś zakrętu.
Jestem, pierwszy raz jestem tutaj, także coś niesamowitego. Kibice na trasie, wołający gdzieś tam nam, dopingujący, także bardzo sympatycznie.
Finisz dosyć trudny na tym bruku. No kibice dali mi takiego powera, bo miałam ciężko.
Trzeba było na tej przedostatniej górce jeszcze trochę sił zachować, żeby wjechać tu na metę w dobrym stanie, no ale udało się.
Złotoryja mi się zawsze dobrze kojarzy, bo jako kolarz zawodowy startowałem tutaj w Grodach i na Karkonoszach tutaj jeździliśmy, więc ten finisz dobrze znałem, te trasy też.
<laughs> Było ciężko, trasa jest bardzo malownicza, ale też kilka podjazdów, które naprawdę wyciągają energię. Piękne krajobrazy, bardzo dużo ludzi, widzę uśmiechnięte twarze, świetny wyścig. Mam nadzieję, że w przyszłym roku edycja VIA Dolny Śląsk, PKO VIA Dolny Śląsk także będzie w Złotoryi.